Cześć, witajcie, z tej strony Rok, witam was serdecznie w grze Farming Simulator 17. Już dawno dosyć nie grałem w Farminga. Troszeczkę miałem tylko lekką przerwę, bo wiecie, szkoły i tak dalej, obowiązki. I w międzyczasie 14 lutego wyszło nowe DLC Kuhn. Także teraz zaprezentuję wam, jakie są te rzeczy. To, co jest podpisałem Kuhn Pack, to jest po prostu z DLC, także co? Mam tutaj przewracarkę. To jest chyba jakaś zgrabiarka. Nie wiem, jak ona dokładnie działa. Ale widzicie, tu jakieś, nie wiem, wałki może są, czy co, nie mam pojęcia. Tutaj mamy, co to jest? To jest do ziemi jakiś, nie wiem, pług. Zamiast pługa. Tutaj jakiś, nie wiem, kultywator dziwny, coś takiego. No tutaj kolejny. Jeszcze. No według mnie takie sprzęty w miarę są ok, bo są w miarę średnie, nie są też jakoś nie wiadomo jakie duże. Ale też nie są i za małe. Tutaj mamy siewnik 3-metrowy. I tutaj mamy tą część, gdzie to mamy podczepione do innej maszyny, chyba do tego. Plus dajemy to. Tak mi się wydaje, bo tutaj mamy zbiornik, widzicie, 1500. No to jest, no, tylko żeby siać. Ewentualnie możemy chyba sobie tą przystawkę dać, nie wiem. Nie wiem, jak to działa dokładnie, bo powiem wam, że jeszcze tego nie sprawdzałem. Ale na pewno to sobie potem z czasem sprawdzimy. Tutaj mam do nawozu jakieś rzeczy nowe. O, kosiarka potem jest. To jeszcze ile? 36 metrów, no to taki standard. I co najfajniejsze, mamy owijarkę do kostek. Nie wiem, to okrągły chyba nie owija. Z tego co wiem, to ma to od razu do owijania okrągłych z tyłu, jak widzicie, tam chyba coś kawałeczek nawet jest. I tutaj mamy do kostek prasę kolejną. I tak, dzisiaj jest ogólnie plan taki, że ja kupię to, będę owijał sobie kolor folii. Ciekawe, możemy nawet na różowy. No niezłe, ale my tutaj będziemy sobie normalnie na biały. Już wam zaraz, czekajcie. Tak, w ostatnim czasie wyszedł też update, który zmienił teraz coś takiego. Już wam pokazuję. Gdzie jest paszowóz? Aha, jeszcze kupiłem sobie kombajn. W międzyczasie posprzedawałem troszeczkę wełny. Jest paszowóz, jak widzicie, on teraz obsługuje tylko siano. Już zwykłej trawy nie mam, bo zwykła trawa to była bez takiego czegoś, jak tutaj widzicie. Także co, koniec tym muszę sprzedać, pożegnać się, bo już teraz sobie tak przy owcach nie będziemy nim dawali. Tak samo sprzedam to, potem sobie kupię większy. Ale to już może poza odcinkiem. I ogólnie te wszystkie belki, które ja zwiozłem do tych krów, niestety muszę je owinąć i skosić tam jeszcze łąkę koło owiec. No i to będę musiał przewrócić i tak dalej wszystko. Także niestety mamy tylko samą trawę, około milion trawy, która pójdzie na kiszonkę. Bo teraz nawet tylko zwykłą trawę to nie mam zbytnio jak tego dać, bo do paszowozu nie dam. A nie wiem, czy samą belkę da się tak transportować, żeby do koryta ją wrzucić. A nawet gdyby się dało, to wiecie, troszeczkę to by mi zajęło. Jak tutaj jest chyba z milion litrów do dania tym krowom. Także sobie zobaczymy, jak to działa.
O, przepraszam, nie, tutaj nie to. I co? Aha, dobra, to wiecie co? Będziemy musieli pojechać z drugiej strony, tak? Wychodzi na to. Tylko pytanie, czy to z automatu zbiera. I potem po prostu to owinięte będziemy mogli wrzucić do paszowozu i automatycznie będzie kiszonka. Będzie mi to wijać, czy nie? Halo, halo. Aha, to dopiero w ten sposób działa. No to powiem wam, troszeczkę z tym owinięciem czasu mi zejdzie na pewno. A tutaj jeszcze mamy jakby paczki z tą folią. Szkoda, że ich się jakoś nie da tutaj uzupełniać czy coś. Tylko jest więcej w ten sposób. Ja myślę, że po prostu sobie będę je wszystkie wrzucał gdzieś tutaj. Rozładuj pod Y, tak? No, jak widzicie. Troszeczkę to słabo wygląda według mnie. Będę musiał tutaj sobie jeszcze poza odcinkiem przejechać przyczepą. To troszeczkę pozbierać, przestawić w inne miejsce. Abym to mógł lepiej zbierać. No na siłę nie da rady chyba. Albo ładowarką to przetransportować troszeczkę dalej. Od tego silosa. Jak widzicie, mniej więcej tak to zbiera. Wtedy sobie będę tutaj gdzieś podjeżdżał. A w ogóle, jak jest fermentacja? To jest osobna fermentacja? Czekajcie. Nie no, nie wiem. Tego się nie da podnieść, ale też nie pisze, ile fermentacji jest. No ciekawe, może to jest od razu sfermentowane? Jeśli wiecie, możecie dać mi znać w komentarzach. Także widzicie, dopiero są dwie. No a tego troszeczkę jeszcze tutaj jest. Także ja myślę, że sobie to już poza odcinkiem wszystko zrobię. Wezmę albo ładowarkę, albo przyczepą przyjadę. No czekajcie, podjedziemy ładowarką, zobaczymy, jakbyśmy to chcieli rozwalić. Tutaj troszeczkę trawy tej zostało. W ogóle wam pokażę mój stan koryt. Troszeczkę jest słaby. Bo teraz właśnie musimy robić te siano. Aby robić tą paszę zbilansowaną, samej kiszonki jeszcze nie dawałem, bo tam jeszcze troszeczkę tego jest. Tak samo możemy dawać siano albo trawę u tych owiec. Ale u owiec to co mam, to po prostu dam tą ładowarką. Bo ile ona ma? 10 tysięcy chyba pojemności? Czy jakoś tak? Powiem wam, że nawet nie wiem, czekajcie, zobaczymy. Jaka tutaj jest ta pojemność? 10 tysięcy, tak. Ja po prostu tamta, co jest na tej pryzmie została, to nie wiem, może z 200 tysięcy jest, to po prostu wywiozę, a resztę to po prostu będę prosto z łąki woził tą przyczepą samozbierającą i tyle, i tak to będzie więcej działało.
I tak to trzeba jakoś wszystko rozwalić, aby to potem ładnie poowijać. Także szału nie ma na razie z tym niestety. No ale naprawdę szkoda, że taki update wszedł. Że teraz nie możemy tej trawy dawać normalnie. Choć ostatnio właściwie po tym update'cie, bo teraz jest obecnie chyba 1.4.2, jak się nie mylę. Czy 1.4, nie pamiętam. To wszedł potem jeszcze update za dzień, czy za dwa kolejny, który nie wiem co właściwie zmieniał. Po prostu była chyba jakaś łatka jeszcze taka mniejsza wprowadzona. Ten drugi akurat mniejszy się nie wczytywałem, co tam dał. Bo w pierwszym to głównie jakieś tam błędy poprawiono i tak dalej. Czyli jak zwykle praktycznie. Tam troszeczkę też pozmieniali jakieś rzeczy z serwerami dedykowanymi i tak dalej. Znaczy ja jestem w stanie to wszystko podnieść na raz? Nie. Tylko 6, tak? Dobra, dobra i tyle. Wiecie, to trzeba tak jakoś rozrzucić. Też nie ma na razie to wszystkiego na raz robić, bo i tak to muszę pozbierać po kolei w miarę jakoś. Także ja myślę, że sobie tutaj to zostawię. W międzyczasie troszeczkę pieniędzy zbierałem właśnie z tej wełny. Bo też jak przyspieszałem czas, to w tych korytach troszeczkę wszystkiego ubyło. Słomy jest tutaj troszeczkę mniej. Zastanawiam się, czy stawić jakiś większy magazyn, czy może pod tą całą wiatą zasypać się znowu słomek, bo któregoś razu. Choć nie wiem, czy tej słomy by nie było za mało wraz. Czy po prostu może coś z obiektów kupić. Obiekty. Bo mam taką fajną halę. Już wam zaraz pokażę, gdzie ona będzie. No, taka oto właśnie hala duża. Ją by można na przykład postawić tutaj i wtedy by była słoma. Ona jest zamykana z dwóch stron, ewentualnie jest jeszcze niezamykana wersja. Także myślę, że jakoś to by było. I co chciałem wam pokazać? No tak, tutaj mam kombajn. Jest przygotowany do żniw, jeszcze troszeczkę i będę to kosił. Ale na razie muszę właśnie z tymi krowami i owcami wszystko zrobić. No i tak to powoli mniej więcej działa. Także co? Może sobie zakupimy sprzęt. Bo na pewno będzie nam potrzebny, tylko tak się zastanawiam. Dobra. Bo jeszcze są chyba kosiarki większe, tak? 3, 1, 8, 4. No, to troszeczkę są większe, dobra. W takim razie Pottingera sobie sprzedamy w tym wypadku. Bo troszeczkę pieniędzy mamy, także możemy sobie pozwolić na jakieś lepsze zakupy tutaj. Dobra, kupimy to. Plus to. Ok. I potem, to czekajcie, 9 metrów, tutaj jest 3,2. Ok, to będzie jakieś, no nie wiem ile tam będzie, z 11 albo 12 z kawałkiem, bo tutaj jest po prostu, wiecie, jakby zakładka ta z przodu, nie? Tak samo jak mieliśmy tutaj 8,4 i 3,1, to w rzeczywistości chyba było 9,3 albo coś takiego, albo 8 ileś.
Nie wiem, nie pamiętam, powiem wam. Jak wiecie, tutaj z przodu właśnie jest ta zakładka, tutaj troszeczkę z tej strony. Nie jest to zawsze tak na równo idealnie robione. Dobra, teraz tak. Czy jakaś fajna zgrabiarka? Bo mamy tą, ta ma 9... Aha, to ta ma 9,3, dobra, czyli w takim razie kosiarki mają 8 ileś. A ta ile ma? 9,1. Właściwie nie wiem, czym się różni, ale cena to jest naprawdę. No niby tak, a tutaj... A może i to wezmę? No wiecie co? A dobra, kupimy sobie to najwyżej. I to po prostu będę zgrabiał sobie ręcznie, bo i tak musimy i tak z tego nasiona robić to. Dobra, to od razu kupimy sobie w takim razie to. Sprzedamy tą mniejszą. Przetrząsarka. Wiecie co? To 8, 7, 12, 13. A kupimy sobie może tą 12. Dobra, niech będzie to. I to od razu będzie po prostu za kosiarkami przewracał. Jak skosi. Tylko że myślę, że choć wiecie co? Albo zrobimy tak, ja będę to wszystko wyżej ręcznie robił. Pod Courseplay po prostu wiecie, szybciej to będzie wszystko szło. Bo i tak kilka razy koszę łąkę. Więc skoszę kilka razy i dopiero raz przewrócę. Bo nie będzie sensu co chwilę to robić. Nie pamiętam, czy to w 13 czy w 15 chyba był prawie 20-metrowy do przetrząsania, z tego co pamiętam. Tutaj czy coś jest ciekawego? Na razie tutaj nic nie widzę. Choć sobie myślę, że jeszcze to przetestujemy kiedyś na pewno. No i tak samo z tym dużym paszowozem. Jak widzicie, tylko siano obsługuje. Już trawy nie. Także naprawdę, jak to zobaczyłem, no to troszeczkę słabo. Ale i tak bywa. Dobra. A wiecie co? Jeszcze wam pokażę łąkę, bo tam już sobie chyba z raz czy dwa skosiłem. Tutaj mamy troszeczkę tego. Jak urośnie trawa, ja znowu puszczę na Courseplayu kosiarki, żeby to kosiły i tak dalej. I sobie to potem poprzetrząsam. Nie wiem, czy to będę poza odcinkiem robił, czy w trakcie odcinka. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Dobra. Wiecie co? Tutaj chyba nie damy rady, podjedziemy sobie dalej. A potem to sobie pamiętam owinięte. Pozbieram przyczepę samozbierającą. Aby łatwiej po prostu było to potem wszystko wrzucić do paszowozu.
Dobrze, jeszcze w miarę krótko wija. A szkoda, że nie ma auto wyładunku. Zbierze to? No, dawaj to, dawaj. Okej. Wiecie co? Zrobimy mały test. Aha, dźwięk się nam zbugował, tak? Musimy chyba wsiąść. No, słyszymy cały czas go niestety. Okej, dobra. To się lekko zbugowało. Odpalamy JCB i zobaczymy, czy ja mogę tak wrzucić to do paszowozu albo na silos. No dobra. 4000 są. Czekajcie, sprawdzimy, czy tak to pójdzie. Nie, tego tutaj chyba się nie da wysypać od tako. Czy ja w paszowozie coś mam? Nie, nie ma nic? Okej. No i jest kiszonka jakaś pierwsza. Dobra, także od razu to można, jak widzicie, do paszowozu dawać. Także nieźle. A ciekawe, czy ta nowa prasa ma opcję, aby to właśnie oto podczepić, no, do owijania tych kostek. Fajnie by było, jakby była taka opcja. Ale raczej by się chyba tego nie spodziewał, żeby było takie coś. Ale to sobie kiedyś na pewno przetestujemy. Dobra, rozgarniemy to tak o. Dobra, jeszcze kawałeczek podjedziemy. Dobra, jakoś troszeczkę będzie potem lepiej może podjeżdżać. No ale ja już to sobie wszystko myślę, że poza nagraniem zrobię, bo naprawdę tego troszeczkę będzie, a was nie będę zanudzać tym wszystkim tutaj. Dobra. Jedzie. Aha, dobra, bo jeszcze nie wyładowałem tego. Naprawdę szkoda, że to z automatu nie idzie. Najgorzej, że to musi dobrze tutaj wpaść. A z tym tak się źle cofa. O ile to można nazwać cofaniem. Bo sami widzicie, co ja z tym robię. Dobra, kolejna.
No i tak to mniej więcej będzie wyglądało. Ja sobie to będę jakoś tutaj władowywał. Troszeczkę dalej odjeżdżał, potem może to lekko popchnę albo przyczepą przyjadę. Zobaczymy. A tymczasem się będę z wami żegnał, także jak wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!